Nie mogłem nawet krzyczeć. Widziałem, ale było już za późno. Zabrali mojego syna przez okno. Wywieziono go na moich oczach. Patrzyłem, ale nie mogłem nic zrobić. Dwie świecące w ciemności oczy, a potem cisza. Zabrali mojego syna.
Bahraich. Wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Region położony w pobliżu północnej granicy stanu Uttar Pradesh w Indiach, pomiędzy terenami rolniczymi a lasami. W ciągu dnia panuje tu zwyczajne wiejskie życie. Kobiety pracują na polach, dzieci bawią się na ulicach, a starsi ludzie rozmawiają w cieniu drzew. Ale nocą, nocą zaczyna się inny świat. We wrześniu tego roku w wioskach coś się zmieniło. Na początku były to tylko plotki. Dziecko zaginęło podczas snu. Rano nie można było znaleźć kolejnej osoby. Niektórzy mówili, że zostali porwani, inni, że nawiedził ich duch. Ale prawda była znacznie bardziej brutalna niż plotki. Pierwszym znaleziskiem było rozczłonkowane ciało dziecka znalezione nad brzegiem rzeki.
Rozpoznano je po kostce.
Wyglądało, jakby zostało porwane, a potem porzucone. Potem nastąpiło kolejne zdarzenie. Tym razem zaginęła dziewczynka, która spała w tym samym pokoju co jej rodzina. Okno było otwarte. Rano na skraju łóżka znaleziono ślady paznokci, a na ziemi ślad przypominający pazur. Rozprzestrzeniła się panika. Rodziny zaczęły kłaść dzieci do łóżek obok siebie. Ale to nie wystarczyło, ponieważ zagrożenie było ciche. W nocy wkradało się do domów i znikało, nie pozostawiając prawie żadnych śladów. Jeden z mieszkańców wsi opowiadał: usłyszałem jakiś dźwięk. Myślałem, że to pies. Ale ten dźwięk był czymś pomiędzy wyciem a płaczem. W tym momencie wszyscy zrozumieli. Do wsi zawędrowały wilki. Ale nie były to zwykłe wilki. Były zorganizowane.
Wybierali cele.
I wyglądało na to, że celem były dzieci. Początkowo ataki wydawały się przypadkowe. Jeden na północy, jeden na wschodzie, jeden w innej wiosce na skraju lasu. Jednak z czasem stało się jasne, że nie były to przypadkowe zdarzenia, lecz coś systematycznego. Wilki nie tylko atakowały, ale działały zgodnie z pewną taktyką. Pierwsze ataki były wymierzone w domy z otwartymi oknami, bez drzwi lub z wejściami zamkniętymi jedynie płótnem. Były to miejsca oddalone od wzroku, obizolowane. Każde z nich oznaczało dla stada łatwe wejście i łatwe wyjście. W ciągu kilku dni pojawiły się wzorce ataków. Wilki poruszały się między dwiema a czterema w nocy, skupiały się na jednym celu i zazwyczaj oddalały się z tego samego obszaru. Eksperci uznali to zachowanie za typowe dla wilków, które nauczyły się polować.
Nie było to już przypadkowe. Świadomie wybierali oni swoje ofiary, zwłaszcza dzieci. Drogi gruntowe Bahraich były teraz pokryte nie tylko śladami pługów, ale także śladami pazurów. W świetle księżyca niektóre wioski pogrążały się w całkowitej ciszy. Nie słychać było ani szczekania psów, ani płaczu dzieci. Wszyscy tylko słuchali, ponieważ w tej ciszy coś się zbliżało. I wszyscy wiedzieli, że kiedy pojawiają się wilki, krzyczenie nic nie daje. Świadkowie opowiadali, że wilki poruszały się w stadzie, ale ostrożnie. Niektóre z nich chowały się w cieniu, a inne krążyły wokół domów, sprawdzając, gdzie można się dostać. Po ataku nie było prawie żadnego hałasu. Nie słychać było ani szczekania, ani wycia. Tylko odgłosy szarpania i krzyk matki o świcie. Przed wschodem słońca wśród wieśniaków zaczynało się ciche poruszenie. Wszyscy robili to samo. Sprawdzali otoczenie domu. Czy są jakieś ślady? Czy drzwi zostały otwarte? Czy dziecko jest na swoim miejscu? Nie była to już tylko nawyk, ale rutyna niezbędna do przetrwania. Jednak niektóre poranki, w niektórych domach ta kontrola nigdy się nie kończyła. Ponieważ tego ranka, jeśli dziecka nie było w łóżku, nie pozostawała już żadna nadzieja. Drogi wsi rozbrzmiewały płaczem wraz z pierwszymi promieniami poranka. Zazwyczaj to ojcowie jako pierwsi znajdowali zwłoki. Biegali z kocem lub starym prześcieradłem w rękach, a ich oczy wyrażały ból, który każdy mógł zrozumieć. W jednym przypadku zaginione dziecko znaleziono nad brzegiem rzeki. Jego ciało nie było poćwiartowane, ale na szyi miało głębokie ugryzienie. Wyglądało to tak, jakby zostało zabite, a potem porzucone. Eksperci twierdzili, że było to typowe zachowanie wynikające z instynktu zabij i porzuć. Nie chodziło już o głód, ale o nawyk. Wilki nie żywiły się upolowaną zdobyczą, tylko ją zabijały. Najgorsze było to, że niektórych ciał nie odnajdywano. Dzieci znikały w ciągu jednej nocy, jakby wyparowały. Dla rodzin było to gorsze niż śmierć. Nie miały nawet grobów. Z czasem nie tylko dzieci, ale także dorośli nie mogli spać. Każdy szelest, każdy nocny dźwięk zamieniał się w alarm. Śpiąca wioska zamieniła się w czuwającą traumę. Każdy poranek zaczynał się tym samym strachem. Kogo dzisiaj brakuje? Wydarzenia w Bahraich wskazywały na coś więcej niż tylko atak zwierzęcia. Zachowanie to było bowiem sprzeczne z naturalnym porządkiem rzeczy. Od wieków wilki trzymały się z dala od ludzi i nie zbliżały się do osad ludzkich. Jednak to stado przekroczyło granice. Jeden z wieśniaków opowiadał, że wilki były widywane nawet w godzinach dziennych. Niektóre z nich cicho przemierzały skraj pól, inne czekały w pobliżu studni. Było to jak bezpośrednia wiadomość. Brzmiała ona: jesteśmy tutaj.
Obserwujemy was.
Według ekspertów wilki straciły swoje naturalne środowisko. Drzewa zostały wycięte, zwierzyna łowna zmniejszyła się, źródła wody wyschły, a osady ludzkie stopniowo pochłaniały tereny życia zwierząt. Stado to nauczyło się przetrwać w naturze, ale kiedy natura je okradła, zwróciło się ku ludziom. Niektórzy eksperci twierdzili, że w stadzie mogły znajdować się osobniki, które w przeszłości zostały ranne lub skrzywdzone przez człowieka. Jeśli wilk raz potraktuje człowieka jako ofiarę i zakończy to zachowanie sukcesem, powrót do poprzedniego stanu jest trudny. Nie chodzi tu bowiem tylko o głód. Jest to nowy wzorzec zachowania.
Wyuczona strategia.
Stado wilków w Bahraich świadomie wybierało swoje ofiary. Nie atakowały osób starszych ani dorosłych, celowały w tych, którzy byli łatwo bezbronni, dzieci. Każdy udany atak wzmacniał tę strategię. Nie było to więc tylko zjawisko naturalne. Była to śmiertelna reakcja na zaburzoną przez ludzi równowagę natury. Ataki następowały jeden po drugim, a cierpliwość i strach mieszkańców wsi osiągnęły punkt krytyczny. W domach rozbrzmiewały modlitwy. Matki sprawdzały swoje dzieci w nocy, nie budząc ich. Nikt już nie spał spokojnie. W nocy rozpalano ogniska. Przy wejściach do wsi wieszano metalowe puszki, próbując odstraszyć zwierzęta hałasem. Jednak stado już dawno przezwyciężyło te metody. Stało się bowiem zagrożeniem, które obserwowało, analizowało i czekało na odpowiedni moment. Dlatego państwo wkroczyło do akcji. Nazwa operacji – Bhediya, czyli wilk. Dziesiątki funkcjonariuszy służb bezpieczeństwa wraz z ekipami z Departamentu Leśnictwa wkroczyły do akcji. Okolice wsi zaczęto monitorować za pomocą kamer termowizyjnych. Myśliwi i eksperci przygotowali pułapki w postaci klatek. Każdej nocy odbywały się warty, a uzbrojone patrole krążyły po wiejskich drogach. Jednak rezultat nie był taki, jakiego oczekiwano. Ponieważ stado było nie tylko dzikie, ale także ostrożne. Nie zbliżało się do pułapek, trzymało się z dala od obszarów zamieszkanych przez ludzi, czatując tylko na słabe punkty. To, co znaleziono w żołądku schwytanej pewnej nocy samicy wilka, wywołało traumę nawet wśród członków ekipy.
Fragmenty ludzkich kości, kawałki dziecięcych ubrań.
Był to dowód nie tylko na obecność drapieżnika, ale także na obecność drapieżnika. W ramach operacji Bhediya niektóre wilki zostały zastrzelone, inne uciekły. Nie udało się jednak schwytać całego stada. A mieszkańcy wsi wciąż zadawali sobie co noc to samo pytanie: a jeśli jeden z nich nadal tu jest?
Wilki bowiem powracają. A kiedy przybywają, najpierw zapada cisza, a potem słychać krzyki. Kiedy zapadała noc w Bahraich, nie tylko zapadała ciemność, do domów wkradało się również niepohamowane napięcie. Czy każdy cień mógł stanowić zagrożenie? Czy każdy szelest oznaczał zbliżającego się wilka? Rodziny nie pozwalały już dzieciom spać samotnie. Większość z nich owijała je kocami i kładła nie na podłodze, ale w wyższych miejscach, na stołach, szafkach. Niektórzy zaczęli rozkładać słomę na dachach swoich domów i tam spać. Spanie na podłodze stało się bowiem ryzykowne. Wielokrotnie zdarzało się, że wilki przedostawały się przez okna lub drzwi i porywały dzieci. W wioskach nie paliły się latarnie uliczne, ponieważ w większości miejsc nie było nawet prądu. Dlatego ludzie w nocy posługiwali się pochodniami lub świecami. Ale światła te oświetlały tylko wnętrza. Na zewnątrz nadal panowała całkowita ciemność. I nie wiadomo było, co się w niej kryje. Niektórzy wieśniacy opowiadali, że w nocy widzieli wilki krążące wokół domów. Ich oczy świeciły w nocy, ale nie wydawały żadnych dźwięków. Starsza kobieta, która je widziała, powiedziała, nie przypominały zwierząt. Wyglądało, jakby wiedziały, co robią. Te słowa były wyrazem nie tylko strachu, ale także przeczucia. Ludzie zaczęli bowiem sądzić, że nie mają do czynienia ze zwierzętami należącymi do natury, ale z przemyślanymi drapieżnikami. Każda noc była jak egzamin. Nie mogące zasnąć twarze, dzieci, które nie miały pewności, czy się obudzą, ojcowie, którzy nie mrugali okiem przez całą noc. Noce w Bahraich nie były już czasem odpoczynku, ale oczekiwania. A kiedy nadchodził poranek, pozostawała tylko jedna nadzieja. Czy przeżyliśmy kolejną noc? Po wydarzeniach w Bahraich nic nie było już takie samo. Operacje trwały nadal, a przedstawiciele władz państwowych nadal twierdzili, że obserwują wioski. Jednak w oczach mieszkańców wsi nie była to już kwestia bezpieczeństwa, ale kwestia wiary. Ponieważ bez względu na to, ile ekip wysyłano i ile pułapek zastawiano, stado nie zostało w pełni schwytane. Dlatego nikt nie mógł powiedzieć, że niebezpieczeństwo minęło. Kiedy zapadała noc, nadal przybijano okna i układano kamienie przed drzwiami. Mieszkańcy wsi stworzyli własny system bezpieczeństwa. Dzieci nie pozostawiano samych w nocy, a niektóre rodziny spotykały się z sąsiadami i spały w grupach. Była to swego rodzaju psychologiczna bariera. Ponieważ cisza na zewnątrz nie oznaczała już spokoju, ale zagrożenie. W niektórych wioskach postawiono tymczasowe ogrodzenia zabezpieczające, ale to nie wystarczyło. Takie zorganizowanie wilków sprawiało, że zwykłe środki były nieskuteczne. A najbardziej przerażające było to, że nawet po upływie kilku tygodni każde wycie, każda zasłona poruszająca się na wietrze wywoływały u mieszkańców wsi tę samą reakcję. Strach półraka.
Nawet jeśli stado zostało złapane, w głowach mieszkańców wsi wciąż pojawiało się to samo pytanie. A co, jeśli tylko czekają? A co, jeśli tylko czekają na odpowiedni moment, aby ponownie zaatakować? Niektóre rodziny opuściły ten region. Niektórzy wysłali swoje dzieci do krewnych. Jednak większość nie opuściła ziemi, na której się urodzili i wychowali. Nie była to bowiem tylko strach przed zwierzętami, ale także walka o przynależność. Ludzie starali się bronić swoich wsi, ale każdej nocy walczyli jakby z niewidzialnym wrogiem. Najniebezpieczniejsze w tej walce nie były pazury ani zęby, ale niewidzialna, wszechobecna cisza. To, co wydarzyło się w Bahraich, nie było tylko zjawiskiem naturalnym. Był to sygnał. I teraz celem tego sygnału nie były tylko wilki, ale cały system. Nie doszło do tego z dnia na dzień. Było to ostatnie ogniwo łańcucha, który przez lata był ignorowany. Wylesiono lasy, zmniejszyła się liczba zwierzyny łownej, wyschły rzeki. Naturalne środowisko życia wilków zostało stopniowo ograniczone, co ostatecznie doprowadziło je do głodu. I jak każda głodna istota, skierowały się one do najbliższego, najbardziej bezbronnego źródła pożywienia – wsi. Łatwo było uznać tę brutalność za atak dzikiej natury. Jednak rzeczywistość była znacznie bardziej złożona. W lasach Bahraich od lat prowadzono nielegalną wycinkę drzew. Zagospodarowanie terenu w regionie postępowało w sposób niekontrolowany, a granice lasów stopniowo przesuwały się w kierunku wsi. Nie były to więc wilki wkraczające na terytorium ludzi. To ludzie zajęli ich terytorium. Nie była to inwazja, lecz odwrócenie sytuacji. Wydarzenie to zyskało rozgłos w mediach społecznościowych. Opublikowano setki postów z hashtagami Bahraich Under Attack i Save Our Forests. Aktywiści ekologiczni, eksperci i naukowcy zebrali się, aby wezwać do kwestionowania systemu, a nie wilków. Jednak opinia publiczna była podzielona. Jedna strona mówiła: zabijcie je wszystkie, podczas gdy druga strona zadawała pytanie, dlaczego doszło do takiej sytuacji. Wszyscy bowiem zrozumieli, że nie była to tylko napaść, ale wyczerpanie cierpliwości natury. Ofiarami były nie tylko dzieci, ale cała cywilizacja, która całkowicie straciła kontakt z naturą. Ataki w Bahraich nie zakończą się wraz z ich zakończeniem, ale dopiero wtedy, gdy zostaną zapomniane. Jednak dla mieszkańców tego miejsca zapomnienie nie jest już możliwe. Nie chodzi bowiem tylko o utratę kilku dzieci, ale o upadek zaufania, spokoju i wszystkiego, co wiedzieli o naturze. Dzieci, które wychowywali w swoich domach, karmili własnymi rękami, pewnej nocy nagle zniknęły. Pozostały po nich zabawki, małe ślady stóp i nieupakowane torby.
Wspomnienia są teraz tylko starymi zdjęciami wiszącymi na ścianach. Natura opiera się na równowadze. A kiedy ta równowaga zostaje zaburzona, reakcja następuje w języku natury. Nie krzyczy, nie wyjaśnia. Po prostu zabiera. W Bahraich wilki nie były tylko głodne. Straciły orientację. Ale to nie las sprawił, że straciły orientację, tylko ręce ludzi. Każde ścięte drzewo, każdy spalony obszar, każda chciwa ekspansja przygotowały grunt pod ten cichy atak. Być może dzisiaj tego stada już nie ma. Być może niektóre wilki zostały zabite, a inne wróciły do lasu. Ale ta historia nie dotyczy tylko zwierząt. Był to krzyk każdego centymetra ziemi, każdego drzewa na brzegu, każdego uciszonego fragmentu natury. I ten krzyk nadal rozbrzmiewa w Bahraich. Dopóki go nie usłyszymy, będzie nadal rozbrzmiewał. Natura najpierw ostrzega tych, którzy naruszają jej granice, a potem ich karze. Nie możemy zapominać, każdy krzyk, który stłumiliśmy, pewnego dnia powróci w ciemności.